Czekaj, ciu, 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 ciu. Cześć, witam Was gorąco prosto z dżungli. Dzisiaj testujemy sobie wersję V R Green Hella, czyli polskiej produkcji, którą już ukończyłem i serię całą możecie zobaczyć u mnie na kanale w tej podstawowej wersji, gdzie siedzieliśmy za klawiaturą i sterowaliśmy naszą postacią. Gra oczywiście posiada dwa tryby, fabularny, ten, który już graliśmy. Co to jest? I drugi survivalowy. Także dzisiaj przetestujemy, jak działa e, w tym trybie zwykłego survivalu. Jak działa gra. Słuchajcie, mam na najwyższych ustawieniach graficznych. Nie wiem, jak będzie tutaj z płynnością. E, takie gry niestety na V R są bardzo wymagające. No i może się okazać, że e, będzie, będzie problem. Będzie problem z utrzymaniem płynności tej gry. Ale e, słuchajcie, no to tutaj macie, o, chodzenie po dżungli. Jest ok? Jak tam u was to wygląda? Mam nadzieję, że git. Mamy kawałek patyka. Mamy tutaj jakieś inne rzeczy. Pamiętacie oczywiście, jak to działało. Czyli zbieramy różnego rodzaju przedmioty, kraftujemy sobie w plecaku. Plecak mamy z tyłu. O, proszę bardzo, tutaj mamy plecak. Tak on wygląda. Do plecaka możemy różne przedmioty dawać. Osobno na przykład możemy sobie tutaj w tym plecaku zarządzać, tak? Tutaj jest jedzonko, tutaj dajemy inne składniki, tutaj rzeczy do craftingu. Bardzo duży to jest plecak, ogromny. Ja nie wiem, jak on ten plecak w ogóle jest w stanie tutaj zmieścić. Na razie na rękach nie mamy żadnych ukąszeń. Mamy godzinę przedstawioną tworzenia. O kurczę, czekaj, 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 co ja zrobiłem z moją nogą? Ty! Aha, dobra, bo tutaj było tak, że mogą cię ukąsić na przykład. Okej. Pokaż tą nogę, a druga? Okej. A mogę ją jakoś obrócić? Ty, czekaj, a mogę sobie ją wykręcić? Naszą maszynę, bo w ogóle możemy się jeszcze w ten sposób przetransportować. Ale czy ktoś będzie chciał w taki sposób chodzić? O, patrzcie, są zwierzątka. Niektóre są... O! A jak się nazywa ten taki duży? Żaby są. Pibara. Kapibara, widzicie? Przyjrzyjmy się z bliska. No ta ucieka, a tu są takie... A, dobra, tutaj są kraby. Papugi tam są. Tu jest strasznie dużo natury. Zaraz przejdziemy do... Mogę pływać? Czy jednak nie mogę pływać? Zaraz zobaczymy. Trzymaj trigger i ruszaj twoją dłonią przed sobą, aby obrócić. Co jest? O. Fajnie, ty! A można innym stylem? Ty, jak się uprzesz, to... O! Coś tam... Coś nie coś potrafię. Co teraz tutaj jest? No dobra, tu jest jakiś... Daj mi to...
Właśnie, a propos, czy są jakieś pijawki już? Nie widzę, nie widzę. O, grzybki są jakieś. Dobra, mamy nieznany grzyb. Skutki spożycia nieznane. No to się dowiemy, co to jest, tak? O, co to? Liść. Mamy liść. Czy mogę ten liść tutaj schować gdzieś? Nigdzie. No dobrze, teraz jest taka sprawa. My musimy stworzyć miejsce do craftingu. Co to? Grzechotnik. I co mi zrobisz? Ha? Tańczysz? Chamie jeden. No. I co? No co? No? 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 No co? A! A ty! A! Dziabnął mnie! Fuck! Grzyby? Może grzyby mnie odtrują. Proszę. Może ślimak będzie dobry. Zjedzmy go.
No, bad idea.
Jak to się włącza? Na ręce? Uff. Pokażcie to. Dobra. I teraz tak, serce palmy podobno mogę zjeść. Mhm. Mm. Oprócz kamienia drugi kamień i coś się wtedy już wytworzy. Dobra, coś już mogę wytworzyć. Kamień i kamień. Mogę wytworzyć ostrze. O, wioska! Widzicie? Przyjazna na pewno, nie? Tubylcy, wioska, ryby. O, nareszcie coś tak. O, cholipka. Patrzcie to. Co to jest? Wędka? Włócznia cztery... Cii. O, a tu się jakaś złapała. Mam! Złapałem rybkę. Czekaj, co, coś, co mnie boli? Co mnie dziabło? Czekaj, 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 czekaj. Czekaj, ciu, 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 ciu. Aaaa! Ha, ha, ha. Mam cię! Ja bym chciał schronienie tutaj, nad wodą. O nie, nie, nie. Nie, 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 nad wodą. A tu już będzie zaraz ciemno. Zaraz zrobimy ognisko, spokojnie. O, zrobimy tu. Jeszcze raz.
Okej. Dobra. No już, już pan, już. Dobra. Zrobimy ognisko. Ty, to już nic nie widać powoli. Dobra, tu jest drugi kij. Czekaj, czekaj, czekaj. Gdzie jest stół? Zaraz mnie coś tu zeżre. Muszą być na razie na ściółkę, takie malutkie, żeby mnie nic nie zeżarło. O tak, daj księżycu, daj światło. Blask księżyca niech oświetla tutaj także. O, dobrze, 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 blask księżyca. Ach, czemu ja to rozwaliłem? O, tutaj jest... O nie. Dobra, to jest... Tam leży ciało jakiegoś zwierzęcia. Co to jest ciekawe? Larwa! Mmm, nie my.
Disgusting.
Aha, tam gadasz głupoty. Słuchajcie, bo to jest wyzwanie. Ja muszę, muszę to ognisko zrobić. Jak zrobię ognisko, to mogę już wyłączyć tą grę. Dobra, mam duży patyk. Jeden, to jest... Nie, to jest... Dobra. Liście. Co to jest? A! Mysz! Jakiś to był szczur, albo mysz, albo co? Kamień. Dobra, dajcie kamień. Jest tu jakiś kamień? No, trzeba znaleźć... O, albo krzysi... O, daj. Hmm. No, chyba nie. Dobra, dobra, już, już. Już, już, nie rób. Uspokój się. Dawaj ten kamień. I dawaj...
Rest.
Wal się! Już, już, już. Wiem, że you need to rest. Zaraz to zrobimy. Kucnijmy. Tak, nie. Kamień o kamień? Nie. To nie jest na podpalenie. Musi być suche. Musi być suche, suche. Coś suchego. Daj coś suchego. Jakieś takie gniazdo na przykład ptaków. Siema, panie żółwiu! Siemano! Kurde, ale się zabarykadował. Co te grzyby świecą w ciemności? One muszą być dobre. Ty, faktycznie. O, w końcu znalazłem te liny. Te liany. O, patrzcie. Uuu, jak to mam ukręcić? Jaki kaban. Jak to ukręcić, ty? A może to trzeba...
Rest.
Dobra, uspokój się. O, dobra, mam. Ale kaban wisiał. Dawaj następną. O. Jak zrobić podpałkę? Może na tym stole? Lina, patyk i coś by jeszcze musiał dać. A, bo ja mam omamy, bo on jak jest niewyspany, to on słyszy później różne rzeczy. Coraz gorzej ze zdrowiem psychicznym jest. Lina, patyk, kamień i co? Ale jakbym chciał, żeby on chciał tur, tur, takie wiertło do, do rozpalania. Powiem wam, że ta gra jest taka ciężka, ja nie, ja nie umiem nawet tu rozpalić ogniska. No jakieś pap, jakieś liście, ale nie ma suchych liści tutaj. Dobra, I need to rest, ty tam potrzebujesz rest. Ja tutaj walczę, to jest moje... O. Tak. Duży i mały patyk.
Aha, zajebiście. Dobra. Jeszcze weźmiemy jakieś, jakieś liście, nie? Gdzie one są? Bo to jest jako slot i to nie jako podpalanie. Rozpałka potrzebna, no tak. Patyk, kamień i linę masz aksa. No ale to mi nie zmienia faktu. O. Oj, dupa. Chłop zemdlał. I teraz co? No i wstałem, no i żyję. No i hola, hola. No i proszę bardzo. A, i, idź pan, a idźcie. Takie to jest życie w tej dżungli. Nie opłaca się nic. Nie wyjeżdżajcie z domu. Słuchajcie, nie wy... Gdzie mi to spadło? Nie wyjeżdżajcie z domu, bo patrzcie, pogryzie was. Ach, niebezpieczeństwo wszędzie, wszędzie czyha. Dawaj tego kokosa, aby sobie rozłupiemy.
Oh no.
Co?
You gotta be kidding me.
O! O! A, i zostawiamy oczywiście łupiny. Dawaj drugie. No. Nie, no chłopa to trzeba... Patrzcie, to trzeba liście, tu trzeba iść spanko. Potrafię pływać. Potrafię. No, już, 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 już. O tak. O kurde, ale ja płynę na dno. Płyną! To po mnie! Ratunku! Trzeba było z domu nie wychodzić. O, bo ja cho... A, to robię! Dobra. Koniec. Ja już stąd nie wyjdę.